Cześć wszystkim, z tej strony Mateo i chciałem Wam e, omówić mój dzisiejszy poranny trening. E, wiem, że jestem na wakacjach, w Hiszpanii odpoczywam, wytrzymałem e, cztery dni bez, e, bez po prostu żadnych pozycji. I tak dzisiaj wstałem sobie z rana, mówię, a coś tam sobie zagram dzisiaj. Godzinkę poświęcę od dziewiątej do dziesiątej na trading, później może też o szesnastej spróbuję, ale na razie e, chciałem sobie rozegrać. I ja chciałem Wam opisać, rozgrywałem dzisiaj właśnie S and P i rozgrywałem również e, Nasdaqa. E, Nasdaqa głównie nie rozgrywam, ale ze względu, że obserwowałem tak korelację między jednym a drugim indeksem i mi się tutaj bardzo e, spodobała sytuacja, jaka jest na, e, na rynku, także był bardzo mały, e, mały stop loss, małe ryzyko, także uznałem, że, że sobie zaryzykuję na S and P i tam dos-, no, fajny, fajny wynik mi wyszedł. E, dobra. I tak, tutaj na, e, na S and P mamy trend spadkowy, na Nasdaqu tak samo, trend spadkowy, lokalny. Mieliśmy mocny ruch wzrostowy, teraz mamy korektę, także wiedz-, wiedząc, że jesteśmy po prostu w korekcie, to jak najbardziej chciałem rozgrywać po prostu pozycję, e, pozycję, pozycje krótkie. Na int-, tutaj na małym interwale, na mniejszym, na godzinówce, mieliśmy tutaj idealnie equilibrium, czyli miejsce, które, które były moim po prostu take profitem. E, też tutaj stworzył nam się imbalans, także, e, obstawiałem, że wypełnimy ten imbalans i prawdopodobnie to się stanie, dojdziemy do tego punktu tutaj. Jednak, e, jednak już zra-, zrealizowałem zysk, ponieważ skończyła się godzina. Ja mam swoje zasady. Wolę zamknąć, zra-, zabrać, zabrać zysk niż trzymać to do końca. Tu naprawdę mało, mało po prostu do tego zabrakło. E, to było rozegranie oczywiście, e, na minutówce, jak ja sobie lubię rozgrywać. I to było w tym miejscu tutaj. O mojej godzinie dostaliśmy ruch spadkowy. E, także dla mnie to jest sygnał, że, że będę chciał po prostu zagrywać pozycję, e, krótką w dół. Tutaj mieliśmy, e, zebranie płynności stąd, tym ruchem mocnym. Wypełniliśmy aż tutaj imbalans i ja na z-, zamknięciu imbalansu w tym miejscu otwierałem pozycję krótką. Jednak tutaj, e, mój stop loss tutaj było, był w tym miejscu i niechcący, nie wiem, e, no po prostu broker mi zamknął, e, zamknął tą pozycję i wyszedłem tutaj na stracie chyba tam osiemdziesiąt dolarów, zaraz Wam pokażę. E, dlatego czekałem sobie, co oni zrobią i wywalili mnie idealnie tutaj na szczycie. Na szczycie miałem, miałem stop lossa. Dostaliśmy ruch spadkowy, e, tworząc tutaj nam podwójny dołek. Ruch do góry, następnie kolejny spadek, wybicie podwójnego dołka i ruch wzrostowy. Dla mnie to był sygnał, że, e, że mogę sobie jak najbardziej dalej rozgrywać po prostu pozycję yy, krótką, że w tym miejscu była moja strefa na, na, na shorta. Ja gdzieś tutaj, yy, tutaj właśnie otwierałem pozycję. Mój stop loss był yy, nad tym szczytem jeszcze raz i tutaj profitowałem gdzieś, gdzieś w tym miejscu tutaj. Czyli to był mój, to był mój, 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 mój trade. Ja tutaj wchodziłem, tutaj zrobić jeszcze powrót, jednak jak widziałem ten powrót, to już stop lossa ręcznego jakby obserwowałem, już ustawiałem gdzieś tutaj, ponieważ nie chciałem tracić dwa razy tak głupio, głupio po prostu pozycję. No i dostaliśmy, tutaj mieliśmy też equilibrium, także ja uważałem, że to equilibrium zostanie zaliczone, a tym tutaj podwójnym szczytem i tym tutaj spadkiem tego podwójnego tutaj, podwójnego, znaczy tego equilibrium nie zaliczyliśmy, także jak najbardziej czekałem i tutaj gdzieś realizowałem zysk. I tak, taka sama sytuacja była na, tutaj na Nasdaqu. Tak samo, trend spadkowy, także ja chcę atakować po prostu shorty według, według po prostu tego, co się, co się dzieje na większym interwale. I tutaj mieliśmy poziom do, do startu, czyli ten tutaj z większego interwału, już Wam mówię, wchodząc na godzinówkę, mieliśmy tutaj imbalance odtąd dotąd. W tym miejscu tutaj mamy prawdopodobnie, jak dobrze pamiętam, equilibrium. Tak, equilibrium także. A, yy, przepraszam, tu mamy pięćdziesiąt procent tego imbalansu, który nam się wytworzył na interwale mniejszym, jak dobrze patrzyłem. Czyli tutaj mieliśmy równo pięćdziesiąt procent tego imbalansu, także tutaj już mieliśmy reakcję właśnie w górę. Jednak dla mnie był takim poziomem do startu był ten poziom tutaj, tysiąc, piętnaście tysięcy trzydzieści i tutaj chciałem po prostu tutaj profitować, jednak już Wam mówię, co tutaj się wydarzyło. Tutaj mieliśmy z tak zwanego volume imbalansu ruch spadkowy. Tu mieliśmy tą podbitkę i ja wchodziłem z, tutaj mieliśmy liquidity w tym, na tym tutaj dołeczku. Także po wybiciu tego, tego tutaj liquidity, ja idealnie w tym miejscu otwierałem pozycję po prostu krótko. Sorry, że tam tak w tle te, te ptaki jestem tutaj mówię, mam takie, takie warunki akurat tradingowe, bo jestem na wakacjach. Także jak źle po prostu mnie będziecie słychać, no to was bardzo przepraszam. Tutaj miałem bardzo mały stop loss, ponieważ no już yy, czekałem po prostu na minutówkę. Uważałem, że minutówka nie może się zamknąć nad tym szczytem i stąd naprawdę ładny trading. Tutaj zamykałem połowę pozycji, czyli po wybiciu tych podwójnego yy, dołka, bo Obawiałem się po prostu właśnie podbitki jakiejś w górę i kolejną pozycję zamykałem gdzieś, gdzieś w tym miejscu tutaj na samym dołku. Wiem, że nie dotrwałem do tego, do tego miejsca, już byłem zadowolony po prostu z zysku, także szybko kliknąłem, szybko zamknąłem. Tutaj bardzo fajny trade, bo mówię, ryzyko było bardzo małe, ja tu ryzykowałem chyba dwieście dolarów tylko. E, Nawet, nawet, nawet nie, chyba, chyba, bo bardzo mały tutaj był po prostu, mm, e, ba-, bardzo mała strata, także zarobiłem na tym chyba, na ogólnie dziś, dzisiaj zarobiłem osiemset tam sześćdziesiąt dolców. E, już Wam pokażę, czekajcie chwilę, sobie nie przygotowałem, zapomniałem, ale już Wam, mm, już Wam to pokazuję. Czekajcie, tylko sobie skopiuję to. Dzisiejszy mój cały, e, cały trading, już Wam mówię. Mm. Chwilkę, chwilkę. Sorry za przedłużenie, ale chcę, chcę też po prostu, e, dowód mieć na to, że naprawdę to rozgrywałem. O, za duży obraz, czekajcie. <laughs> Muszę ten obraz trochę sobie zmniejszyć, żeby on po prostu w-, wkleił się i będziemy mieć już sprawę załatwioną. O. Ale te ptaki tutaj, e, się ładnie, ten kanarki są dokładnie fajnie, fajnie śpiewają, także. E, już chwileczkę, chwileczkę. Mogłem to przygotować, to mój błąd, także sorry za przedłużenie, ale chciałem wam, chcę wam to po prostu pokazać, jak ktoś po prostu, o, trzymajcie, to jest mój, mój dzisiejszy trading, czyli na, tak, na S and P dostałem tego stop lossa tutaj osiemdziesiąt dziewięć dolarów straciłem, czyli to mówię niepotrzebnie, po prostu o, w tym miejscu, bo mnie tak głupio wywalili, ale to moja wina, że trochę z-, z-, jakby za ciasno otworzyłem, e, postawiłem tego stop lossa, taki błąd po prostu mój. E, tutaj na Nasdaqu właśnie, tak jak mówię, gdzieś w tym miejscu tutaj otwierałem, oczywiście na moim brokerze inaczej to wygląda. E, otwierałem, tutaj mówię, zamknąłem pięćdziesiąt procent pozycji na trzysta, trzysta dolarów tutaj zysku i resztę, resztę dociągnąłem do tego miejsca i praktycznie na samym dołku tutaj zamknąłem. Pozycja, a na S and P tutaj oczywiście był trochę mniejszy ruch, mniejsza pozycja była taka sama, ale trochę, e, trochę gorzej to wyszło, także na S and P po prostu no, zarobiłem, tutaj mamy dziewięćdziesiąt dolców. Główna, główna pozycja to Nasdaq mi zarobił osiemset pięćdziesiąt dziewięć. I tyle. Ja lecę dzisiaj dalej na wakacje. Dzisiaj, wczoraj się trochę spiekłem na plaży, bo bardzo tutaj grzeje. E, I dzisiaj sobie właśnie z moją, e, z moją kobietą no, powiedzieliśmy, że będziemy, e, idziemy na shopping i z-, ja wieczorem na jakiegoś drinka właśnie na miasto. Także dzisiaj bez, bez słońca, bo trochę, trochę, wczoraj trochę przesadziliśmy. Także ja już dzisiaj kończę, odchodzę. Mm, idę właśnie na shopping, trochę się tutaj, e, zabawić i trzymajcie się.
I do zobaczenia, mówię, po piętnastym wracam, e, wracam z wakacji i o, nie dadzą mi powiedzieć. Wracam z wakacji i wtedy już będę regularnie też wrzucał analizy na grupę na Discordzie, czy to, czy to po prostu e, no, na kanał na YouTube, bo we wtorek też nie, nie nagrałem tego filmiku, mówię, no nie mam teraz warunków, e, ptaszki też trochę przeszkadzają, także, także trzymajcie się, dzięki, na razie.